W tym odcinku przedstawimy sobie definicję funkcji. Funkcja to jest przyporządkowanie. Jednak nie każde przyporządkowanie można nazwać funkcją. Każde przyporządkowanie możemy omówić, opisać matematycznie, na przykład na gruncie analizy matematycznej, ale nie każde przyporządkowanie jest funkcją. I to jest bardzo kluczowa informacja. Przyporządkowanie, które jest funkcją, to jest takie przyporządkowanie, w którym każdej liczbie z jednego zbioru przyporządkowujemy jedną i tylko jedną liczbę z drugiego zbioru. I teraz popatrzymy sobie na kilka przykładów. Zanim jednak tych przykładów nie zrealizujemy, to pamiętaj o tym, że każdą funkcję możemy przedstawić za pomocą opisu słownego, tabeli, grafu, wzoru oraz wykresu. W szkole średniej najczęściej spotkasz opis za pomocą wzoru czy wykresu. Rzadziej będzie to tabelka, rzadziej będzie to graf. Natomiast, żeby dobrze zobrazować Ci definicję funkcji, czyli żeby dobrze Ci zobrazować, które przyporządkowanie w matematyce jest funkcją, a które nie, to ja tutaj posłużę się grafem, a następnie wykresem. Czyli zrobimy sobie tutaj kilka najpierw grafów. Pierwszy graf to będzie zbiór liczb x i tutaj powiedzmy będziemy mieli liczbę pierwiastek kwadratowy z 2, 3, 1 oraz drugi zbiór liczb, drugi graf, w którym będzie się znajdowała liczba 1, powiedzmy dwa pierwiastki kwadratowe z 2 i powiedzmy 4. I teraz zobacz, co zrobimy dalej. Pierwiastkowi kwadratowemu z 2 przyporządkowujemy tutaj jedynkę, trójce przyporządkujemy dwa pierwiastki kwadratowe z 2, a jedynce przyporządkowujemy czwórkę. I teraz to przyporządkowanie jak najbardziej jest funkcją, dlatego że wszystkim elementom ze zbioru x przyporządkowałam jeden i tylko jeden element z drugiego zbioru, czyli to jest jak najbardziej funkcja. Popatrzmy teraz na drugi przykład grafu. Tutaj też sobie zrobimy przyporządkowanie. Dwóm pierwiastkom kwadratowym z 3 przyporządkuję dwójkę, liczbie 3 do potęgi drugiej przyporządkuję dziesiątkę i czwórce przyporządkuję dwunastkę. I to przyporządkowanie, które tutaj widzimy, ono nie jest funkcją. Oczywiście jest to przyporządkowanie. Możemy takie przyporządkowanie przeanalizować na gruncie matematyki, ale nie jest to funkcja. Dlaczego? Dlatego, że nie wszystkim elementom z pierwszego zbioru przyporządkowano jakiś element ze zbioru drugiego. Czyli tutaj ze zbioru x mamy, czy w zbiorze x mamy Taką jedną liczbę, która nie ma pary, czyli ona nie została przyporządkowana niczemu, czyli to przyporządkowanie funkcją już nie jest. Popatrzmy teraz tutaj na drugi przykład. Czterem pierwiastkom kwadratowym z 6 przyporządkujemy dziesiątkę, dwójce przyporządkujemy dwunastkę, dwunastce przyporządkujemy liczbę 13 i szóstce przyporządkujemy liczbę 15. I to przyporządkowanie już jest funkcją, dlatego że wszystkim elementom ze zbioru x przyporządkowano jeden i tylko jeden element ze zbioru y. Zwróć uwagę, że w zbiorze y czternastka nie została przyporządkowana absolutnie żadnej liczbie ze zbioru x. To akurat nie szkodzi. W zbiorze y mogą znajdować się liczby, które nie zostały przyporządkowane liczbą ze zbioru x. Natomiast w zbiorze x wszystkie liczby, które się znajdują, muszą mieć jakieś przyporządkowanie. Popatrzmy tutaj na jeszcze jeden przykład. Tutaj liczbie 16 przyporządkuję liczbę 20, 17, liczbie 17 przyporządkuję liczbę 21 i liczbie 18 przyporządkuję liczbę 23. To przyporządkowanie również jest funkcją, ponieważ wszystkim elementom ze zbioru x przyporządkowujemy jeden i tylko jeden element ze zbioru y. Ale teraz zobacz, co się zadzieje, jeżeli ja dodatkowo liczbie 17 przyporządkuję jeszcze inną liczbę. Czyli w tym przypadku liczba 17 ma przyporządkowane dwie liczby ze zbioru y. Więc takie przyporządkowanie funkcją już nie jest. Bo z definicji funkcji wynika, że funkcją jest takie przyporządkowanie, w którym każdej liczbie ze zbioru pewnego, czyli ten warunek został spełniony, przyporządkowujemy jedną i tylko jedną liczbę z drugiego zbioru. Czyli ten drugi warunek tutaj, tu w tym przypadku już spełniony nie został. Czyli to przyporządkowanie już w tym przypadku nie jest funkcją. Czyli widzimy, że funkcją jest to przyporządkowanie i to przyporządkowanie, natomiast to przyporządkowanie i to przyporządkowanie funkcją już nie jest. I teraz popatrzymy sobie, jak takie przyporządkowania mogą wyglądać na wykresach. Teraz na wykresach przedstawimy sobie pewne przyporządkowania i ocenimy, czy są to funkcje. Popatrzmy na pierwszy przykład. Ja tutaj narysuję linię prostą, prostopadłą do osi x-ów i równoległą do osi y. To przyporządkowanie nie jest funkcją, dlatego że temu x-owi zostało przyporządkowanych wiele y. Jeżeli sobie tutaj przyjmiemy, że ten x ma wartość minus 3, to popatrz, że tutaj dla minus trójki ze zbioru x została przyporządkowana powiedzmy jedynka ze zbioru y, też między innymi dwójka ze zbioru Y, tu możemy powiedzieć, że to jest czwórka i oczywiście ze zbioru y i wszystkie liczby, które są pomiędzy. To samo tutaj, jeżeli zejdziemy na y minusowe, to też widzimy, że liczbie minus 3 ze zbioru x przyporządkowano nieskończenie wiele y, więc takie przyporządkowanie nie jest funkcją. Taką prostą my możemy oczywiście analizować na gruncie matematyki. Ją się analizuje na gruncie geometrii analitycznej, natomiast nie jest to funkcja, więc w zakresie funkcji takie przyporządkowanie na pewno nie będzie analizowane. Ale jeżeli ja bym narysowała taką prostą, która jest nachylona pod jakimś kątem alfa w stosunku wobec osi x-ów, to takie przyporządkowanie już jest funkcją. Dlatego, że my tutaj w takim przyporządkowaniu nie znajdziemy ani jednego x-a, który miałby przyporządkowane więcej niż 1y. Czyli nie będziemy mieli takiej sytuacji, jaką mamy tutaj. Popatrzmy teraz jeszcze na takie przyporządkowanie. Tutaj sobie zaznaczymy zamalowaną kropkę, tutaj taką kawałek takiej prostej, w zasadzie odcinek, tutaj znowu pewien odcinek i znowu pewien odcinek, tutaj kropkę sobie zaznaczymy otwartą. I to przyporządkowanie również jest funkcją, dlatego że nie znajdziemy ani jednego x, czyli ani jednej liczby na osi x-ów, której to liczbie byłaby przyporządkowane, czy byłyby przyporządkowane dwie bądź więcej liczby ze zbioru y. Nie ma takiej sytuacji. Tu oczywiście popatrz na ten przedział. Już pokazuję. Chodzi tutaj o ten fragment funkcji. Tutaj widzimy, że mamy wiele x'ów, którym przyporządkowano ten sam y. Popatrzmy. Ja to wytrę. Zaznaczę to innym kolorem, linią także przerywaną. Może tutaj wręcz nawet wykorzystam do tego faktycznie linię przerywaną. I popatrzmy, my tutaj będziemy analizować ten fragment. Troszeczkę to zmniejszę, bo widzę, że już mi tutaj tablica podjechała troszeczkę do góry, nie taką miałam intencję. Ten fragment sobie zaznaczymy i zaznaczymy sobie jeszcze ten fragment. To, o czym mówię, dotyczy tego fragmentu funkcji. Tutaj mamy taką sytuację, w której jeżeli sobie przyjmiemy tutaj jako x1, czyli jakaś wartość x i tutaj x2, czyli jakaś inna wartość x, to popatrz, że wszystkim x-om z tego przedziału został przyporządkowany 1y. Chodzi tutaj dokładnie o ten y, który znajduje się tutaj. Taka sytuacja jak najbardziej jest możliwa, bo tu w tym przedziale mamy taką sytuację, która wpisuje się w definicję funkcji, czyli każdemu y Czy każdemu x-owi akurat w tym przedziale, zresztą tak samo jak w całej dziedzinie, został przyporządkowany jeden i tylko jeden element ze zbioru y. Nieważne, że to jest ten sam y. Może być ten sam. Najważniejsze jest to, że jednemu x-owi został przyporządkowany tylko i wyłącznie jeden y. Taka sytuacja tutaj jak najbardziej jest możliwa. Popatrzmy teraz na inną sytuację, na inne przyporządkowanie, ponieważ my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że zazwyczaj funkcje są opisywane na wykresie jakąś tam linią prostą albo krzywą, ale ciągłą. I spotykam się z takimi przypadkami, w których jeżeli ja narysuję taki wykres, to uczniowie mówią, że ten wykres nie przedstawia wykresu funkcji, żadnej funkcji, dlatego że tu są same kropki, które nie są połączone odcinkami. Taki wykres jak najbardziej przedstawia przyporządkowanie, które jest funkcją, ponieważ nie znajdziemy tutaj ani jednego x-a, któremu przyporządkowujemy więcej niż jeden y. No bo teraz zobacz, temu x-owi tutaj jest przyporządkowany ten y, temu x-owi jest przyporządkowany ten y, temu x-owi jest przyporządkowany y równy 0, temu x-owi, który mamy tutaj, jest przyporządkowany również 1y, temu x-owi jest przyporządkowany też 1y, tutaj x-owi, który jest równy 0, jest przyporządkowany ten y, na którym leży ta kropka, i temu x-owi jest przyporządkowany ten y. Czyli jak najbardziej takie kropki też mogą, kropki, punkty też mogą i nawet prezentują wykresy funkcji. To też jest funkcja. No bo jeszcze raz powtórzę, nie znajdziemy tutaj ani jednego takiego x-a, który miałby przyporządkowane dwa bądź więcej y. Popatrzmy jeszcze na jeden przykład. Tutaj też sobie narysujemy kropki i mam nadzieję, że już rozumiesz, że to, co ja teraz rysuję, jest funkcją. Ale jeżeli na przykład ja temu x-owi tutaj dopiszę jeszcze, czy tutaj dorysuję taką jedną kropkę, to popatrz, co się tutaj zadziało. Ja temu x-owi, powiedzmy, niech to będzie minus 2, przyporządkowałam tak naprawdę, zobacz, 2 y. Bo przyporządkowałam tego y i tego y. Czyli to przyporządkowanie, owszem, jest przyporządkowaniem, ale nie jest to funkcja. Zresztą tak samo byłoby, gdybym ja na przykład do tego wykresu dodatkowo dorysowała tutaj na przykład taki odcinek. To przyporządkowanie już po takiej zmianie funkcją również nie jest. Dlatego, że tutaj temu x-owi zostało przyporządkowanych wiele y, co widzimy tutaj, znaczy mam nadzieję, że to widzisz, po tym fragmencie całego wykresu.